Na zasadzie moich obserwacji przeprowadzonych w szkole X podczas wielkiej pauzy stwierdzam, że młodzież nasza jest niewinna. Takie jest moje najgłębsze przekonanie. Dowodem tego może być wygląd uczniów, ich niewinne rozmowy, tudzież niewinne i przemiłe pupy. Przyjrzyjmy się dokładnie ich niewinności. Proszę zobaczyć. Chodzą, gwarzą między sobą bardzo dobrze. Chodzą w kółko, a matki je podglądają. Bardzo dobrze. Nie ma nic lepszego od matki za płotem na dziecko w wieku szkolnym. Nikt bowiem nie wydobędzie z nich niedojrzałości bardziej niż matka, dobrze ulokowana za płotem. Ja osobiście uważam, że jesteśmy na dobrej drodze, aby wydobyć z nich prawdziwą, różową i niewinną pupę. Ciało jest starannie dobrane i wyjątkowo przykre. Nie ma nic gorszego od nauczycieli osobiście sympatycznych, zwłaszcza jeśli przypadkiem mają oni osobiste zdanie. A u nas ani jednego przyjemnego ciała. Same ciała pedagogiczne. Na przykład nauczyciel historii Mazeza. <laughs> Nauczycielka francuskiego wydaje się sympatyczna, ale ślini się i łzawi. Katecheta cierpi na mukofagię, a chemiczka głośno i bez ustanku pierdzi. To najtęższe głowy w stolicy. Żaden z nich nie ma jednej własnej myśli. No, nieszkodliwe niedołęgi. Nauczają tylko tego, co w programach, nic własnej myśli. Tylko prawdziwie niemiły pedagog zdoła wszczepić w uczniach tę niedojrzałość, tę sympatyczną nieporadność, nieumiejętność życia, które winny cechować młodzież, by stanowiła obiekt dla nas. Tylko za pomocą odpowiednio dobranego personelu zdołamy wtrącić w zdziecinnienie cały świat. Zobaczycie, jacy staną się niewinni. Zamkniemy ich w tym, jak w pudełku.